Witam Was na kanale Retrosektor. Na dzisiaj plan mamy taki, by doprowadzić ten stary komputer do stanu używalności. Jak możecie zobaczyć, jest to Z X Spectrum plus dwa A, model z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. I ten komputer udało mi się zakupić w zeszłym roku na pchlim targu, co kosztowało jakieś trzy albo cztery funty. Już nawet, y, nie pamiętam, ale mniejsza o to. Ten komputer do dnia dzisiejszego, mm, przez te wszystkie miesiące leżakował u mnie na poddaszu i trafił do mnie wraz z takim wprowadzeniem Introduction do świata Z X Spectrum sto dwadzieścia osiem. Jest to książeczka, którą można było prawdopodobnie nabyć w jakimś kiosku czy też księgarni, co kosztowało funt dziewięćdziesiąt pięć pensów. Jest to książeczka z osiemdziesiątego szóstego roku, tak więc głównie to dotyczy pierwszego modelu Z X Spectrum sto dwadzieścia osiem, ale być może i również przekładają się te informacje na te późniejsze modele, czy to w wersji plus dwa, czy to w wersji plus dwa A, czy też plus trzy, bo troszkę tych wersji było wydanych. Yy, dużo podstawowych informacji, jak wczytywać grę, kilka linii programów, gdzie można sobie coś powpisywać, test dźwięku. Powiem Wam szczerze, że ja pochodzę z klanu komodorowców i nigdy ani żaden, ani ja, ani żaden z moich kumpli nie posiadał takowego Spectruma. Tak więc dla mnie to jest jak najbardziej nowość, coś, z czym będę musiał się zapoznać. Wszak, y, mieliśmy okazję gumiaka naprawić jakiś czas temu. Wskrzesiliśmy go do życia, ale to bardziej służy mi jako taki rekwizyt niż coś, co z całą pewnością będę chciał w przyszłości, y, użytkować. I tak samo prawdopodobnie będzie, y, z tym komputerem. Być może uda mi się załatwić jakąś kasetę z programem, z grą, tak więc będę mógł to sobie w dalszej przyszłości przetestować, ale póki co skoncentrujmy się nad tym, jak ten, y, komputerek się zachował. Na całe szczęście klawiatura jest w komplecie, nie został utracony żaden przycisk. Z tego co mogłem zobaczyć, magnetofon najwyraźniej będzie na chodzie. Troszkę ciężko wchodzą te przyciski, ale powiedzmy, że jeszcze są funkcjonalne. Też na tej klapce, nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, można zobaczyć, że jest podpis osoby, która posiadała ten komputer. Jestem w stanie tylko odczytać, y, imię Richard, a nazwiska niestety już nie da się odczytać. Mm, niestety jest to bardzo słabo widoczne. Ale jeśli otworzymy klapkę, być może będziecie, tak, będziecie w stanie zobaczyć, jak to w środku wygląda. No na pewno ten komputer przez dobrych kilkanaście lat gdzieś leżakował, był poniewierany i zbierał się tu brud. Mam zamiar się tym zająć, wyczyścić ten sprzęcior.
Co mamy ciekawego z tej strony? Jest przycisk reset. Też nie, nie ma tu żadnego przycisku power on, power off, tak więc prawdopodobnie po włożeniu wtyczki zasilacza komputer po prostu się samoistnie uruchomi. Są dwa porty na joysticki, tradycyjne wejścia. Tu prawdopodobnie możemy podłączyć sobie magnetofon po to, by móc zgrywać program na taśmę, podejrzewam. Zewnętrzny oczywiście. Tu wyjście T V, czyli antenowy, R G B, niestety nie posiadam tego kabelka. Jest wejście A U X na MIDI, tak więc można bawić się z dźwiękiem. Expansion, rozszerzenie. Tu wejście na zasilacz. No niestety nie mam zasilacza, ale już takowy zamiennik udało mi się zakupić na eBayu, co kosztowało mnie jakieś dwadzieścia funtów. I miałem o tyle szczęście, że ktoś prawdopodobnie robi te zasilacze, co jakiś czas wyprzedaje, ponieważ miał dziewięć sztuk zamienników uniwersalnych. Nowa produkcja. No myślałem, że przez te kilka miesięcy uda mi się zdobyć zasilacz na pchlim targu, co by mnie kosztowało jakieś dwa, może trzy funty, ale niestety nie miałem okazji się po prostu na to napatoczyć. Bardzo ciężko. I jeszcze jest podłączenie, taki szeroki port na drukarkę. Z tej strony nic się nie skrywa. A tutaj mamy opis. Jest to model Spectrum plus dwa A. Made in Taiwan. Ok, do rozkręcenia jest, z tego co mogę zobaczyć, sześć śrubek. Jedna, druga. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta. I tu są dwie. Jeszcze tu jest jedna i tu jest jedna. Dwie podstawki te gumowe zostały utracone. Ta została utracona i również ta, ale to jest pikuś. Da się bez tego przeżyć. Tak więc co? Ten komputer jest taki duży, że nawet nie mieści się w kadrze, ale nie ma co. Rozkręcamy. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. I ja już zajmę się czyszczeniem. Na pewno klawiatura jest w opłakanym stanie, tak widać to. Mam nadzieję, że uda się wyciągnąć wszystkie te przyciski, fajnie to wyczyścić. I jak już na dniach do mnie trafi ten zasilacz, tak więc my to już sobie podłączymy w należytym stanie. Będzie to czyściutkie i przetestujemy ten komputer. Zobaczymy, czy jest jeszcze na chodzie, bo tak czy inaczej ten komputer będzie dla mnie takim, wiecie, artefaktem, pamiątką i w sumie rekwizytem. Tak więc nie ma co, zabieramy się do roboty. Rozkręcone to ściągnijmy dolną część obudowy.
Widzę, że tutaj już nam się wyłaniają pajęczynki, kabelki. Nie chciałbym niczego porozrywać. To sobie wypniemy. O kurde, zdechłe pająki, pajęczyna. Czego my tu jeszcze nie znajdziemy, powiedzcie. O, ciężko idzie, ciężko idzie, cholerstwo. Ale idzie. Dobra. To jest zrobione. Syf jest nieziemski. Nie chciałbym uszkodzić tasiemki, tak więc delikatnie. Mm, wyciągnijmy sobie pierw tą. Ok, druga. Mam nadzieję, że to bez problemu uda mi się potem włożyć. No dobra, to sobie odłożymy na tyły. A oto jak prezentuje się płyta główna naszego komputera. Patrzcie, tutaj było nie, niezłe gniazdo dla pajączków. Wszystko w pajęczynach. Ten modulator cały zardzewiały. Obawiam się, oba-, obawiam się, że to nie jest dobry znak. Może to się odbić na jakości obrazu. Jak coś, to się w przyszłości załatwi taki kabelek R G B. Może nie są drogie. Jeżeli obraz będzie tragiczny, no ale to się zobaczy. Odkurzacz pójdzie w ruch, odkurzy się, wykręci się płytę główną, wyczyści się tą stronę, tą dolną część obudowy, a następnie przejdziemy już do klawiatury i do tego segmentu, jakim jest magnetofon, również masakrycznie uwalony brudem. Wszystko mi się tu sypie do cholery. Płyta główna naszego komputera w obecnej chwili lśni i błyszczy, ma to się bardzo dobrze. Jedyne, co mnie martwi, to ten modulator. Zaraz zajrzymy, jak to się ma pod klapką. I również port rozszerzenia oraz port drukarki. No tutaj wiekowość tego sprzętu najbardziej wychodzi, jeśli chodzi o płytę główną. I z tego, co mogłem zobaczyć, płyta główna jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, tak więc to musi być jakieś nieco późniejsze wydanie. Spróbuj, spróbujmy ściągnąć klapkę z tej skrzynki. Co tutaj się skrywa, jak to się ma w środku? Raczej wątpię, bym mógł tutaj cokolwiek zrobić. Ta końcówka na kabel antenowy strasznie już została potraktowana przez czas. No mam nadzieję, że wciąż to jest na chodzie. No dobra, jak na razie tyle mamy zrobione. Płytę główną odkładam. Alkoholem została przemyta, tak więc to można odłożyć, a my lecimy z drugą częścią. Tutaj już jest do ogarnięcia klawiatura, jak i zarazem segment całego naszego magnetofonu. Klawiatura trzymała się na czterech śrubkach, bez problemu byłem w stanie to wykręcić, wyciągnąć. Tu jeszcze wyłonił się mały, martwy delikwent, zaraz się go pozbędę, bo widok jest dla wielu zapewne nieprzyjemny. Też zauważyłem, że ta jedna tasiemka tutaj troszeczkę jest pognieciona. Mam nadzieję, że nie jest przerwana. Tu dokładnie w tym punkcie. I że ta klawiatura będzie na chodzie. Z drugiej strony syf jest nieziemski. Patrzcie na to, będzie co czyścić. Mam nadzieję, że bez problemu będę w stanie powyciągać poszczególne klawisze, to fajnie wyczyścić. Tak więc przede mną teraz jest trochę roboty. Jedziemy dalej. Tak na chwilę obecną prezentuje się zasyfiona klawiatura. Postanowiłem nie wyciągać tych czterech przycisków, ponieważ są one nasadzone na patent takiego wykrzywionego pierdzielnika. I by włożyć tą spację z powrotem, męczyłem się prawie pięć minut. Jest tu bardzo mało miejsca, by nasadzić te dwie końcówki na prowadnicę. Tak więc nie mam zamiaru tutaj się z tym za bardzo męczyć, a myślę, że tak czy inaczej da się to wszystko fajnie wyczyścić. Oczywiście klawisze lecą do czyszczenia.
No a te z tymi sprężynkami to już nie bardzo da się co zrobić. Dostały co niektóre trochę rdzy, ale myślę, że tak czy inaczej po takim moim czyszczeniu będzie to wyglądać o wiele, wiele lepiej. Bez wyciągania tych czterech klawiszy. No trudno. Magnetofon wykręcony, obudowa idzie tradycyjnie do czyszczenia, a my możemy rzucić na to okiem z bliższa, jak to się teraz miewa. Widzę, że tu temu będę musiał poświęcić największą uwagę. Jest po prostu syf, kiła, mogiła i malaria w jednym. Każda szczelina, każda zębatka, głowica, rolka, no wszystko jest uwalone w tym syfie. Z drugiej strony e, podobnie, ale może nieco słabiej. Ale tu stan tego uwalenia jest po prostu masakryczny. No czuję, że tutaj będzie co robić. No dobra, no nie ma co. Ja lecę dalej z tym koksem. Dalej to już będziemy sobie skręcać ten komputer w jedną całość. No i później nie pozostaje nam nic innego, jak odczekać jeszcze ze dwa, góra trzy dni. Także zasilacz przyjdzie i będziemy mogli zobaczyć, czy komputer ruszy z kopyta. Wszystkie elementy naszego komputera są już elegancko wyczyszczone. Tak jak podejrzewałem, najwięcej roboty było akurat przy magnetofonie. Również przy tej klawiaturce było troszkę roboty. Ciężko ten brud schodził, ale jakimś cudem się udało i teraz wygląda to naprawdę przyzwoicie. Dodatkowo potraktowałem W D czterdzieści zębatki wewnątrz magnetofonu, wyczyściłem oczywiście głowicę.
No i zobaczymy niebawem, czy to ruszy z kopyta. Teraz jestem na poziomie składania tego wszystkiego w jedną całość. Myślałem, że nieco lepiej będzie wyglądać ta obudowa. Górna część obudowy jest poobijana. Też widziałem, że tutaj zostało to potraktowane jakąś farbą, co nieco zeszło, co nieco nie chciało zejść, tak więc tak już to raczej pozostanie. Ale ogólnie powiem Wam, jak tak jeszcze przyglądałem się płycie głównej, kondensatory wydają się być w porządku. Tak więc no, z takiego amatorskiego rzutu oka mam nadzieję, że ten komputer ruszy. No dobra, zabierajmy się do poskładania tego z powrotem w jedną całość.
Witam Was z powrotem po kilku dniach oczekiwania na zasilacz, już w takim nieco konkretniejszym rozstawieniu. Zasilacz jest uniwersalny pod kilka modeli komputerów klasy Spectrum. Jakby ktoś był zainteresowany, oto są dane tego zasilacza. I ten zasilacz jest zakończony końcówką, taką oto szósteczką. My to sobie od razu z miejsca podepniemy. Dobrze jest. Teraz zasilanko i komputer nam się bez problemu uruchamia. Niestety jest szum, więc ja to wyciszę. Nie musimy tego słyszeć. I problem jest taki, że nie posiadam ani jednej taśmy z jakimkolwiek programem czy grą, by tu odpalić, ale z tego co mogłem zobaczyć, kaseciak najprawdopodobniej jest na chodzie. Troszkę głośny, ale wszystko się kręci. I też podobno dobrym znakiem jest to, że jeśli wybierzemy sobie loader i wciśniemy play, zmieni się kolor, kolorystyka. Właśnie, będzie zmieniać się kolorystyka. Podobno to jest bardzo dobra oznaka, ale póki co mi to jeszcze mm, za bardzo y, zbyt dużo nie mówi. Y, możemy sobie odpalić Basica plus trzy, chyba to jest ta ostateczna, najnowsza wersja, jaka tutaj była dodana. Y, można też czterdziestkę ósemkę. Y, czy to nie będzie właśnie Z X Spectruma z tych pierwszych mod-, z pierwszych modeli? Opcja jest też kalkulator. My sobie odpalimy tylko tego Basica chwilowo i sprawdzimy klawiaturkę, czy wszystko śmiga. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, zerówka, break, przerwa, spacja, przerwa, delete. Dobra. Enter działa.
Teraz poszczególne litery alfabetu. No, wygląda najwyraźniej na to, że wszystko jest elegancko na chodzie. Tylko wielkim zapytaniem yy, dla mnie jest to, czy ten magnetofon jest na chodzie. Postaram się w najbliższej przyszłości załatwić jakąś kasetę. Może uda nam się coś tutaj za pośrednictwem tego komputera odpalić. Nie wiem jeszcze, jak jest sprawa rozwiązana z ustawianiem głowicy. Dla mnie to jest jeszcze zagadka, ale tu będę musiał się podeprzeć jakimiś informacjami. Może skontaktuję się z Turkiem, retromaniakiem. Wiem, że on ma te komputery w jednym paluszku, tak więc tu y, szykuje się mała pomoc z, ze strony Turka, retromaniaka. No i w sumie niestety na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie nic więcej zrobić przy tym kompie. Jeszcze możemy sprawdzić caps locka. Dobra, to śmiga i symbol shift. No, symbole też się nam wyświetlają na ekranie. Tak więc najwyraźniej ta jednostka jest sprawna. I w najbliższej przyszłości jeszcze będę chciał sprawdzić tego kaseciaka, ale to jeszcze musi chwilowo poczekać. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę. To by było wszystko w tym materiale. Do następnego, trzymajcie się. Cześć!